Witam Was serdecznie. Jak widzicie, klimaty nieco inne niż chicagowskie u przyjaciela z Chicago, wielkiego fana Realu Madryt. Nie dorobił się tego na Realu Madryt, ale mógłby. Także słuchajcie, w ogóle dzisiaj czułem się przez sekundę jak dziewczyna z Instagrama. Nawet chciałem nagrać vloga ze środka Lambo, ale skończyło się na tym, że próbowałem do niego wejść i wyjść i stwierdzając, że zajmie mi to 2 minuty, doszedłem do wniosku, że nie ma sensu. Na koniec moja próba. Znaczy nie, próba się udała oczywiście usiąść w tym Lambo. Natomiast nie, to już by był full dziewczyna z Instagrama. To stwierdziłem, że może nie. Natomiast no, widoki są jakie są. Nie będę przepraszał. Słuchajcie, dobra, co się działo wczoraj, za chwileczkę, na razie parę takich wiadomości dodatkowych związanych z boksem, tak jak mówiłem, normalnie odpoczywam jeszcze przez parę dni, natomiast boks wieczorami oczywiście był. Ciekawa informacja, bo Chris Eubank Jr. przestał być pięściarzem Wassermana i tak naprawdę nie wiadomo, czyim pięściarzem w tej chwili jest. No to jest gościu, który miał swoją ostatnią walkę, która była najlepsza w karierze. Bez dwóch zdań. Wyglądało to wszystko super. Teraz czytamy na Instagramie jego, przepraszam, nie na Instagramie, tylko na Twitterze jego apele, kto mi tutaj da szansę, kto ze mną chce podpisać kontrakt, jestem wolnym agentem. No ciekawe, bo to jest pięściarz światowej czołówki, niewielu jest pięściarzy. Inaczej, w ogóle nie ma pięściarzy światowej czołówki, którzy w tej chwili proszą na Twitterze, żeby ktoś podpisał z nimi kontrakt. To nie tyle, że on prosi, bo on nie musi. Natomiast to jest zawodnik światowego formatu, który na Twitterze mówi, wiecie jakie, kto może mi dać szansę na wielkie walki. Chyba że chce zrobić to samo, co robił Canelo, który może podpisywać z kim chce, kiedy chce, ponieważ nie ma długoterminowych kontraktów. No ale jednak tutaj pociągnięcie Canelo w jednym zdaniu i Chrisa Eubanka Juniora to jest przesada. Jestem pewien, że jakieś dyskusje na ten temat się toczą, natomiast ponieważ został wolnym agentem, to się zastanawiam, czy ci ludzie, których specjalnie nie lubił, on właściwie mniej niż jego ojciec, nagle nie staną się potencjalnymi szefami. To się dopiero przekonamy, co sobie jeszcze zapisałem. O, przeczytałem sobie, oglądając wczoraj walkę Ortiza Juniora. Znaczy, walkę to chyba źle powiedziane. Tą rzeźnię Ortiza Juniora posłuchałem wypowiedzi kilku Oscara de la Hoyi na temat tego, co się ma dziać w przyszłym tygodniu. Święcie przekonany, że Jaime Munguia wygra pod koniec walki i to specyficznie dodał, konkretnie dodał, ciosami na korpus z Canelo Alvarezem. Natomiast fajna była scena, jak w rozmowie z dziennikarzem DAZN mówi, no on go skończy tak samo, no jak ten, który go skończył, no jak on się tam nazywa? To koledzy z DAZN przypomnieli mu, że chodzi o niejakiego Dimitrija Bivola, natomiast Oscarowi jakoś wypadło to nazwisko z głowy. Natomiast jedna rzecz, ja nie mówię, że tutaj jest 8 do 1, czy 7 do 1, czy 6 do 1. Oczywiście wrócimy do tej walki jeszcze na pewno. Natomiast porównywanie w jakimkolwiek sposób stylu Dimitrija Bivola i Jaime Munguia to chyba nie o to chodziło. Chyba niekoniecznie, nie bardzo wierzę w to, że o to chodziło Oscarowi de la Hoya, bo panowie nie mają zupełnie ze sobą nic wspólnego, ale to zupełnie nic wspólnego, nic. Poza serduchem, które jest takie same, ale sposób walczenia, technika, praca nóg, to można by jeszcze 3 minuty wymieniać, ale nie chcę was tutaj 3 minuty trzymać przed gdziekolwiek zresztą mnie oglądacie. To zupełnie bez sensu. A to ciekawe to było z tymi ciosami na korpus, dlatego że ciosy na korpus to jest jedna z najlepszych rzeczy, którą robi Canelo Alvarez, czyli nie wiem, panowie będą się tłukli tylko i wyłącznie na górę, zapominając o głowie. Oczywiście nie, zobaczymy. Ja rozumiem, że to jest jego pięściarz, Jaime Munguia jest pięściarzem Golden Boy Promotions, natomiast specyficzne stwierdzenie, w jaki sposób wygra tą walkę, konkretne stwierdzenie, w jaki sposób wygra tą Munguia, interesujące. Na pewno to w jakiś tam sposób wpłynie na to, jak podejdzie do, może nie samej walki, tylko do komentarza po walce Canelo Alvarez, który jest moim faworytem w tej walce. Ale tak mówię, o tym jeszcze będziemy mówić. Co my tutaj jeszcze mamy? O, aha, dwie rzeczy sobie zapisałem. Pamiętacie Alfredo Angulo, czyli El Perro. El Perro, jeden z takich niesamowicie walecznych pięściarzy świata, o ile dobrze pamiętam. Niesamowity twardziel, jak nie pamiętacie, to jest ten, który wychodził z taką obrożą na szyi, taką jak psy mają, jak pitbulle mają. Natomiast wczoraj był jego debiut w Bare Knuckle Fight, czyli w walce na gołe pięści i wyglądał przez pierwsze 45 sekund, że będzie zatłuczony kompletnie, bo to był, akurat przełączyłem przypadkowo, bo zacząłem czytać informację, że częściowym udziałowcą jest Conor McGregor tego przedsięwzięcia, nie jest całkowitym właścicielem. Widziałem, że w niektórych mediach jest, że jest własnością Bare Knuckle Fights, że jest własnością Conora McGregora. Nie jest własnością Conora McGregora, on jest udziałowcem. To jest duża, duża różnica, natomiast o czym chciałem mówić? Oczywiście te lata najlepsze Angulo ma za sobą, bo on ma ponad 70 kg teraz, jak walczy, czy walczył, bo to była, nie wiem, czy będą te następne walki, ale ponieważ wygrał w takim stylu, to pewnie będą.
To wyglądało na to, że głowę mu jego rywal urwie, natomiast jednak zostaje ten pies człowieku, pies pięściarzu, bo to dokładnie tak wyglądało. Na koniec tym, który podniósł ręce do góry, był właśnie Perro Angulo. Niesamowicie wygląda z tymi włosami. Dobra, przechodzimy teraz, a chyba 14 tysięcy dolarów zarobił. 14 tysięcy dolarów zarobił za tą walkę. Jak jesteśmy przy pieniądzach, przechodząc do tej gali, która była, to na początek przeczytam, za ile panowie walczyli, bo w Kalifornii jest fajnie, bo te rzeczy są w miarę jawne. Dan Rafael podał, jakie tam były wypłaty. Ortiz 800 tysięcy, Dulorme 150 tysięcy i główna walka wieczoru Ramirez kontra Barthelemy. Ramirez 1 100 000, Barthelemy 100 tysięcy, czyli milion dolarów różnicy. Natomiast na koniec to sobie zostawię, bo tam się działo więcej. Po raz kolejny muszę mówić o jakimś idiocie, który nazywa się sędzia ringowy. Po raz kolejny, czyli mamy w ciągu 2 tygodni dwa kolejne przypadki, kiedy bohaterem negatywnym jest sędzia ringowy, w tym przypadku Jack Reiss, który tym sędzią, tym negatywnym bohaterem to już był wielokrotnie. Natomiast słuchajcie, no co mogę powiedzieć o pojedynku, który trwał kilkadziesiąt sekund i skończył się ciosem na wątrobę, po którym Dulorme stwierdził, że 150 tysięcy zarobione, co tam się będę bił z gościem. Przed chwilą mówiłem o tych przewidywaniach Oscara de la Hoyi, w jaki sposób wygra Jaime Munguia, że wygra ciosami na korpus, natomiast jedną rzecz, którą można powiedzieć na pewno, patrząc na karierę Virgila Ortiza Jr., który, jak doskonale wiecie, będzie na tej mega gali na co-main evencie walczył z Timem Tszyu. To jest chyba najlepiej bijący pięściarz na korpus w obecnym boksie. To nie jest gość, który przy okazji trener mu mówi, słuchaj, pamiętaj o tych schabach, tylko to jest człowiek, który wychodzi na ring po to, żeby te schaby ci obijać. I bez względu na to, co by się działo, kiedy nam się na przykład wydaje, nie wiem, czy osobom postronnym, że no teraz jest idealny czas, żeby gościowi zmiażdżyć głowę, no to on cały czas bije schaby. Przypomina mi pod tym względem Gennadia Gołowkina, który dokładnie dlatego bił na doły, po to, żeby w którymś momencie te ręce ci opadły i szedł strzał na głowę i się skończyło. Podobnie zresztą jak Gołowkin, Virgil Ortiz nokautuje albo ciosami na głowę, albo ciosami na korpus. Także pod tym względem są podobni. Wiele, wiele innych rzeczy oczywiście jest różnych, natomiast pod tym względem mi bardzo Gołowkina przypomina te ciosy na korpus. Podstawowa rzecz dla wielu, wielu pięściarzy, ale to mi się wydaje, że często jest tak, że mówią, że o, pamiętam o tym, natomiast jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że trener musi tam ryczeć z narożnika, na doły, na schaby, pod łokcie go bij. Nie, nie Virgil Ortiz, nie, nie Gennady Gołowkin, nie mogę się doczekać tej walki z Timem Tszyu, jak zresztą Tim Tszyu napisał na Twitterze, to będzie prawdziwy main event gali na stadionie w Los Angeles. To czy będzie, to się jeszcze przekonamy, natomiast, że to będzie mega walka, to absolutnie tak. No tutaj ten cios na wątrobę skończył konferencja, rozmowa, Tim Tszyu wychodził na ring mniej więcej tyle samo Vergil Ortiz, co zajęła mu walka. Nawet się nie zgrzał. Natomiast nie wiem do końca, czy to jest na pewno tak dobrze, no bo czy to w jakikolwiek sposób ten mini sparring przygotuje go na Tima Tszyu? Zupełnie nie. Natomiast tak jak mówiłem w zapowiedzi, kiedy myślałem, że gdzieś koło 3 rund to potrwa. Przynajmniej wiadomo, że nie ma żadnej kontuzji, może się na spokojnie przygotowywać. Natomiast jak pamiętamy, jeśli chodzi o Virgila Ortiza, taka zupełnie uwaga na marginesie, to jest pięściarz, który miał olbrzymie problemy z robieniem wagi. Walki były odwoływane i tak dalej, były różne, różne spekulacje, co tam się naprawdę dzieje na jego obozie treningowym. Trzymam kciuki, żeby nic się nie stało. No i walka, gdzie głównym bohaterem był Jack Reiss. Nie wiem, czy mogę użyć na YouTubie słowa ukradł zwycięstwo, no ale tak to wyglądało. Tak to wyglądało. Dwie pierwsze rundy Jose Ramireza, byłego posiadacza kilku pasów, walczącego zresztą u siebie, wyglądały bardzo dobrze, spokojnie. Bartolomé 38 lat, spodziewano się nim, podejrzewam, znacznie więcej po tym Kubańczyku, natomiast okazało się, że nie ma ciosu. I tu jest ta główna sprawa, ponieważ Jose Ramirez w wadze superlekkiej, walcząc tak jak walczył z Bartolomé, no to on z czołówką, może nie wiem, pierwszą piątką, do której wydawałoby się, że należy, no to nie ma żadnych szans. No bo jeśli jest taka sytuacja, i teraz przechodzimy do działalności Jacka Reissa, że ten naprawdę posiadający poduchy w rękawicach Bartolomé trafia go dwa razy, klęka, dla tych, którzy nie oglądali walkę, klęka Ramirez, natomiast sędzia dochodzi do wniosku, że nie ma co liczyć, bo przecież on go tylko popchnął. Ale później jest jeszcze gorzej. Kiedy wydaje się, że już nie może być gorzej, to później jest jeszcze gorzej. Ponieważ ledwo wstaje, widać, że kompletnie nie wie, co jest grane, Mr. Ramirez. Trochę dziwne, że nie wie, co jest grane, skoro przecież przewrócił się, bo został popchnięty. Od popchnięcia nie masz miękkich nóg i nie wiesz, w której stronie się znajdujesz. Atakuje po raz drugi Bartolomé, chyba 3 czy 4 ciosy dochodzą i sędzia dochodzi do wniosku i nagle jest gong, mimo że na zegarze jest chyba 9 czy 10 sekund. Czyli ustalmy, Nie wiem, jak to było zrobione, bo sędzia przerywał tą walkę w momencie prawie idealnie, w momencie, kiedy zabrzmiał ten przedwczesny gong. Te 9 sekund, 9 sekund to jest wieczność w boksie, doskonale wiecie. To jest 9 sekund, to było wtedy, kiedy Jose Ramirez, walczący przed własną publicznością chyba trzeci czy czwarty raz, zostałby znokautowany przez gościa bez ciosu. Tak to wyglądało, tak to wyglądało, ale cała ta sekwencja, sędzia nie zalicza knockdownu, mimo że gościu jest gdzieś tam myślami, pewnie nie wie dokładnie, na jakim ringu, w jakim kraju jest, a później jeszcze kończy się runda 9 czy 10 sekund przedwcześnie, no to przecież to jest kryminał. A najlepsze jest to, że to wszystko widać. To widać, bo przecież można sobie spojrzeć na ten czas, który leci w dolnym lewym rogu i kiedy brzmi gong i kiedy odprowadzany, no prawie go podniósł tam. Odprowadzany jest Ramirez do narożnika. No czysty kryminał, po raz kolejny. Natomiast oczywiście wszyscy wiemy, czysty kryminał, nic się kompletnie nie zdarzy. Natomiast no to jest tragiczne. Naprawdę ten sport pod nazwą boks. To ja nie znam drugiego sportu, który tak sam siebie załatwia, jak to, co się w tym momencie dzieje w boksie. Bo każdego tygodnia praktycznie mówimy o jakichś paranojach, mówimy o punktacjach sędziowskich wyciągniętych wiecie skąd, o sędziach ringowych, którzy wyraźnie są po jednej stronie. No przecież dokładnie taka sytuacja była Garcia w Nowym Jorku, kiedy walczył Garcia z Devinem Haney. To też było widać. I pod tym względem wyjątkowy tydzień, bo dwa kolejne tygodnie sędzia ringowy głównej walki wieczoru jest głównym i negatywnym bohaterem. Pozdrawiam Was serdecznie. Dolce Vita za długo nie potrwa, jeszcze podejrzewam, nie wiem, 2, może 3 dni i wracamy do Chicago. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za oglądanie, trzymaneczko, na razie. O kurwa. Ja pierdzielę.